No, witam wszystkich w pierwszej części Zagramy w Kangurek Kao. Zanim rozpoczniemy grę, przejdziemy do wstępu. No, pamiętacie już serię Zagram w Kangurek Kao runda druga, tak? No, dziś rozpoczynamy tą serię Zagram w Kangurek Kao. No to przechodzimy do gry. Tu wybieramy trzy poziomy trudności, jeden możemy wybrać, łatwy, normalny, trudny, gramy na normalnym. W, w lewym górnym rogu jest liczba żyć, w prawym górnym rogu jest życie K O, w prawym dolnym rogu są nasze mon są rękawice, monety i flagi. Rękawice możemy unicestwić wroga, a flagi pomogą powrotu, na, e, powrotu odrodzenia do odrodzenia z miejsca, w którym wstawiliśmy flagę. W grze jest trzydzieści poziomów, w tym dziesięć naszych bonusów, które istnieją. No, za pomocą przycisku Shifta możemy zrobić obrót sto osiemdziesiąt stopni w ruchu. Robi się tak, a tak, jak stajemy w miejscu. No, a to jest bonusik. Zaryzykujemy świnię i wchodzimy do bonusa. No, to jest lawa. Bonus level jest to poziomem, w którym możemy zebrać dodatkowe monety, które pomogą zebrać jak najwięcej. No, ja mam jeszcze mało życia. Niedługo stracę życie, mam cztery. A w sumie jest pięć. Bo też się liczy życie zerowe. Tak szczerze mówiąc. Idziemy. Zaraz się dowiecie o sprężynie. Co to było? Nie, błagam, tylko nie to. Dobra ludzie, ja tu robię cięcie i zaraz się spotkamy. No jak widzicie, dotarłem do miejsca mojej śmierci. No, może przejdź, przechodzimy dalej. Zostało mi tylko cztery życia. Jedno straciliśmy. To, to jest z przykrością. Niestety straciliśmy życie.
No. Śpimy w tej jaskini. Mogliśmy mieć sześć, a teraz mamy pięć. Kurde. A to jest skała. Zabiera nam życie. O, sprężyna daje prędkość. Zobaczymy, co jest w znaku zapytania. To jest znak zapytania. Bonusik. O, moneta. No nareszcie, moneta. A myślałem, że będzie czacha. Pierwszy poziom z głowy. No dobra. Zapiszę tą grę. Tutaj, w tym miejscu. O, z tyłu jest flaga. Zarówno opowiadacie, ta gra jest stara, wydana w dwa tysiące roku, dwanaście lat ma. No, przez Tate Interactive wchodzi bezpiecznie na Windowsa siedem, którego nagrywam sobie za pomocą mojego telefonu komórkowego. No, tak się się zdarza. Tak szczerze mówiąc. Nie możemy wstawić żadnych flag podczas skoku. No, sześć żyć mamy. Mogliśmy mieć sześć. A, rękawica. O tym mówiłem w, to już w pierwszym poziomie. I teraz idziemy na górę. Głupi pająk. Znowu sprężynowy. Kolejny raz się zdarza. O, kolejna ta rękawica. Musicie poczekać. Teraz pokażę jak... O, zespawnował. Odrodził się. Respawn to znaczy e, odrodzenie. O. O. Dźwignia. Zaraz będę o tym mówić. A, to jest bonus. Za chwilę dojdzie. Dobra ludzie. To się kończy pierwsza część Zagram w Kangurek Kao. Wchodźcie na mój kanał, super, e, komentujcie, subskrybujcie, dajcie więcej łapek w górę niż łapek w dół. No, na razie.